Siemano wszystkim, z tej strony Alfi, witam was po raz kolejny na filmie z serii Poznaj i Złów. W ten deszczowy dzień zapolujemy dziś na klenia. Ach, kurde. Cześć wszystkim, witam was na kolejnym filmie z serii Poznaj i Złów. Dzisiaj jesteśmy znów na Krznie, Krznie, która... Opowiadałem wam o niej dosyć dużo przy okazji filmu z uklejami. Jeżeli was ciekawi, jak ta rzeka, czym się charakteryzuje, no to zapraszam, tu powinien, albo tu, ale raczej tu wyskoczyć odnośnik. Słuchajcie, dzisiaj na tej Krznie, na innym odcinku niż ostatnio, na trochę głębszej wodzie, która jednocześnie po deszczach poszła w górę, będę próbował złowić klenia. Jak widzicie, pogoda taka o, trochę deszczowa. Jest taki mały deszczyk, który potem przestaje padać, potem pada znów. Natomiast taka, w taką pogodę często łowiłem duże naprawdę klenie. Jeżeli oglądacie moje wcześniejsze filmy spoza tej serii, to o tym wiecie. Także liczę na to, że naprawdę fajnie dzisiaj połapiemy. Jeśli chodzi o ciekawostki, to tutaj o rzece już opowiadać może nie będę aż tyle. Natomiast e, widziałem dzisiaj tygrzyka paskowanego. Jest to rzadki gatunek pająka, który swoje sieci plecie w bardzo ciekawy sposób, ponieważ e, ten zygzak, tutaj widzicie go teraz, ten zygzak, który na sieci się pojawia, e, emituje światło U V, odbija światło U V, tak jak robią to chociażby w barach takie lampy, które wabią muchy i spalają je. To, co on ma na sieci, również tak działa, wabi owady właśnie do niej i dzięki temu tygrzyk je łatwiej łapie. Jest to pająk rzadki i chroniony, który jednak coraz częściej występuje w Polsce z uwagi na pustynnienie klimatu. On lubi właśnie suchy klimat, trawy, trawiaste łąki i w tym się odnajduje wspaniale. A tam nam kolega płynie.
Zobaczcie, bóbr. Jest ich w Krznie całkiem sporo. Nawet tutaj w centrum miasta. Ten jest już centralnie przede mną. Największy gryzoń zamieszkujący Europę. Bóbr, który na Krznie akurat tam nie buduje, ale mieszka w norach, nory kopie w brzegach, przez co niejednokrotnie można się wywrócić, bo te nory się zawalają. No i potem ty w takie nory wpadasz, no i można się złamać nogę. Kleń. Dzisiaj yy, właśnie kleń będzie rybą, którą będziemy łowić. Jest to jeden z moich ulubionych gatunków, to również powinniście wiedzieć, jeśli oglądaliście moje wcześniejsze filmy. Klenie są to ryby, które mogą zamieszkiwać bardzo zróżnicowane warunki, pod warunkiem, że jest to woda płynąca. Możemy go spotkać zarówno w wielkich rzekach typu Wisła, w niewielkich ciekach przypominających kanały, jak również w górskich rzekach pstrągowych. No ale właśnie on w wodzie płynącej yy, praktycznie jedynie występuje. Ryba wszystkożerna w zasadzie. On zarówno poluje na małe rybki, zjada bezkręgowce płynące po powierzchni, zjada rośliny, yy, nawet da się go łowić na owoce, na wiśnie. Ja łowiłem na czerwone porzeczki, także naprawdę ryba, która może zjeść wiele yy, i duże porcje, bo ma dosyć duży pysk. Sam osiąga rozmiary no, do siedemdziesięciu centymetrów, ale to już jest naprawdę duża rzadkość. Już powyżej sześćdziesięciu klenie to jest duża rzadkość, a takie powyżej pięćdziesięciu centymetrów to są już okazałe osobniki. Mm, ponad dwa kilo, cztery nawet wagi, a może nawet więcej, jeśli jest dobrze spasiony. Słyszałem w Anglii o naprawdę rybach, które ważyły grubo ponad cztery kilogramy łowione. Jeśli chodzi o klenia, on jest, jak już mówiłem, wszystkożerny, więc można go łowić praktycznie na wszystkie metody. I na spinning, i na grunt, i na spławik. Kleń, ryba ceniona przez wędkarzy za to, że daje emocje podczas holu. Nie jest natomiast smaczny i całe szczęście, dzięki temu jest go w Polsce jeszcze dosyć dużo. I tak naprawdę nie jest to jakaś wielka trudność, żeby znaleźć miejsca, w których kleń występuje. Natomiast już złowienie go jest bardzo trudne. Mówi się o tym, że kleń to ryba, która ma oko w każdej łusce i przyznam się szczerze, z mojego doświadczenia w połowie tej ryby to naprawdę to się sprawdza. O! Wyszedł. Widzieliście to?
Trzeba zachować ciszę nad wodą, dobrze się ukryć gdzieś za jakimiś trawami. Bardzo płochliwa ryba, ryba, która wzrokiem namierza ofiary, w związku z tym często też widzi wędkarza po prostu. A zatem jest to ryba naprawdę ciężka do przechytrzenia. Ale mam nadzieję, że dzisiaj się uda. Kleń razem z boleniem, jaziem i jelcem wchodzi do grona drapieżnych ryb karpiowatych. Nie jest on najbardziej drapieżny z tej całej zgrai, bowiem boleń to jest w sumie jedyna ryba, która żywi się wyłącznie innymi rybami. Ale kleń również na inne rybki poluje. Ale jego spektrum pokarmowe jest bardzo szerokie, jest on aktywny cały rok, można go łowić cały rok i można go również obserwować. Charakterystyczna ryba z czerwonymi płetwami odbytowymi. Można po tym poznać go, nawet jeżeli patrzymy w wodę gdzieś z góry, z mostu, to te płetwy widać i po nich możemy rozpoznać ten gatunek. Jest to ryba, która występuje wszędobylsko, jest w Polsce dosyć pospolita, jest dosyć ważna, ponieważ żeruje na wszystkim, tak? Ogranicza ilość narybku innych ryb, więc te ryby nie karłowacieją, bo po prostu on tą populację kontroluje, a dodatkowo zjada to, co płynie rzeką, dzięki czemu no po prostu ona się nie zaśmieca, to jest dosyć zabawne. Ale faktycznie te wszystkie owady jakieś, resztki chleba, które ludzie kaczkom rzucają i inne takie rzeczy, kleń zjada. A ja przed chwilą miałem bociana nad sobą, dosłownie metr nade mną, nie wiem, czy to widzieliście. A widzieć nie widzieliście, ale pewnie to słyszeliście. Dobra, tyle o kleniu. Zaraz wam pokażę, na co będę go łowił. No popatrzcie, jaki okoń. Ładna sztuka. Naprawdę fajny garbus. Niestety przerwałem hol, myśląc, że nie nagrywam. Ale to nie o okoniu dzisiejszy film. Natomiast fajna ryba, myślę, że takie dwadzieścia siedem centymetrów. Sprzęt, jakiego używam do połowu klenia, e, będę go łowił dzisiaj za pomocą metody spinningowej. I tutaj wędkę do dziesięciu gram stosuję. Jest to Fox Terminator, który fantastycznie rybę trzyma. Jedna z lepszych wędek, jakie miałem. Na kołowrotku nawinięta plecionka. Ja łowię dosyć mocno, bo tutaj jest trudny teren, te ryby nieraz trzeba wyciągać z zarośli, więc plecionkę mam zero dwanaście, do tego przypon z fluorokarbonu zero dwadzieścia. Przypon jest długi, taki no naprawdę, ja tu stosuję około metrowe przypony, nawet dłuższe czasem.
I do tego mała agrafka z krętlikiem. No a jeśli chodzi o przynęty, no to można używać bardzo różnych, od woblerków powierzchniowych, przez jakieś tam nurkujące. Yy, można używać trochę większych i twitchować nimi, a także łapać na jakieś wirówki, blaszki. Ja dzisiaj będę łowił na niewielkiego woblerka. Jest to woblerek, w sumie nawet nie wiem, jak się nazywa, ale jest mniej więcej taki. On nurkuje na głębokość, o patrzcie, tak on wygląda. On nurkuje na głębokość około dwudziestu centymetrów i to jest idealna głębokość do tego, żeby łowić klenia, bo to nie jest ani powierzchnia, ani pod powierzchnią, więc możemy łowić klenie, które żerują w taki i w taki sposób. Miejmy nadzieję, że jakieś dzisiaj połowimy. Przynętę powierzchniową prowadzę w taki sposób, że zarzucam wędkę. Lubię zarzucać tak, żeby spływała ona z nurtem i takimi ruchami szczytówki nadaję jej pracę przypominającą owada, który spadł na powierzchnię wody, jednocześnie kasując powoli luz, bo nurt ściąga przynętę w moją stronę, więc ten luz trzeba kasować. Łowiąc na przynęty powierzchniowe, łowiąc klenia, lubię obławiać całą szerokość rzeki, ponieważ zwłaszcza duże osobniki na małych rzekach robią coś, co ja nazywam patrolowaniem, czyli pływają na planie takiego kwadrata od jednego brzegu do drugiego. Mają takie stałe trasy, na których zbierają. No i fajnie jest rzucić mu tak, żeby na, tą tras- na tej trasie się znaleźć. Takiego woblera kleniowego rzucam. Ważne jest, żeby rzucać pod drugi brzeg, bo one często pod brzegami stoją. No teraz mi się wobler zaplątał. Ale często też patrolują, tak jak to wam tłumaczyłem przy okazji łowienia na smużaki. No i go prowadzę po prostu jednostajnie. Czasem można przytrzymać gdzieś za kamieniem albo w jakimś warkoczu, ale generalnie jest to jednostajne prowadzenie. Dzisiaj mieliśmy najpierw deszcz i gęste chmury, zimno. Później świeciło słońce i deszcz padał, a teraz tylko świeci słońce i jest ciepło. Więc wszystkie pogody. Są to nadal dobre warunki na klenia. Teraz zmieniłem odcinek, łowię w centrum miasta, jak widzicie. Widziałem tutaj z, z wału ładne ryby. Jedna mi wyszła do przynęty. To na początku filmiku widzieliście. Uderzył, ale niestety się nie wciął. Zobaczymy, jak będzie dalej. O, mamy tu ładną rybę. Mamy. I to jest gatunek, na który polowałem dzisiaj. Oj, nie, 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 wchódź mi tam, nie, nie, nie. Oj, będzie ciężko go podebrać z tego miejsca.
Tu mam jeszcze gruntu trochę, bo on tam mi wszedł. Ależ mi tam wszedł. Oj, ciężko będzie go stamtąd wyciągnąć. Może mi się go uda. Oj, ciężko będzie. Bo tu się już brzeg kończy. Może jak dam mu luzu, to sam wypłynie. Niestety nie na to wychodzi, że nie. Siłą go. O, siłą go. O kurde. Jakoś sprzęt daje radę. Mamy go. No, no i to jest ładna ryba. Zobaczcie. Mamy... O Jezu, cicho, cicho. Ciężko je utrzymać, te klenie, ale jest ładna sztuka. O nie, statyw nie! O. Ładna rybka, czterdziestak. O, proszę bardzo. I teraz wam co nieco o tej rybie mogę opowiedzieć. Zobaczcie. Bardzo duży pysk, to o czym mówiłem, naprawdę może dużo zjeść. Duże oczy, które służą do namierzania zdobyczy, bo właśnie kleń wzrokiem poluje. No i te czerwone płetwy, po których można go rozpoznać. Ubarwienie, jak widzicie, jak widzicie, takie oliwkowo-złote. Bardzo ładna, silna rybka, która chce wrócić do wody, więc umożliwię jej to. To była taka dzisiaj trochę praca zespołowa, bo kolega mi dał cynk, że widział z mostu ładne ryby i dawaj na ten odcinek. Więc szybko spakowałem manatki i właśnie tu przyjechałem. No i okazało się to strzałem w dziesiątkę. Ale tak jak wam mówiłem, zmienna pogoda jest fantastyczna na klenie. Nie wiem dlaczego, ale bardzo lubią. Właśnie jak chodzą deszcze. Jak widzieliście, przy walce z tą ostatnią rybą naprawdę mocno ustawiony hamulec nie pozwolił jej uciec. Nawet mimo że była w zaczepie, to hamulec nie, za nie zagrał. I właśnie dlatego używam mocniejszego sprzętu, o którym wam opowiadałem na początku. Właśnie na takie sytuacje, żeby być gotowym.
Dzisiaj podczas łowienia spotkałem dwóch bardzo sympatycznych młodych wędkarzy. Niestety nie wiem, jak się chłopaki nazywacie, ale pozdrawiam was. No i dzięki za wszystkie miłe słowa, jakie powiedzieliście. Pogadałem do ni- z nimi i o YouTubie, i o wędkarstwie, i powiem wam szczerze, fajnie, że coraz więcej młodych ludzi to wędkarstwo zaczyna interesować. Miejmy nadzieję, że będą się oni uczyć dobrych wzorców, tego, jak ryby prawidłowo traktować, jak zostawiać łowisko, żeby nie śmiecić. Jeśli tak będzie, to mam nadzieję, że wszyscy młodzi będą tacy jak ci, których spotkałem. Naprawdę super chłopaki. Dobra, słuchajcie, trochę świruje mi tu światło, bo jest już bardzo ciemno, jak widzicie, za moimi plecami zbliża się zmrok. Udało się tylko tego jednego klenia dzisiaj złapać, ale no był to fajny już osobnik, ładny, ładny, ładna ryba, dzięki której mogłem wam trochę o tym gatunku opowiedzieć, mogłem wam pokazać, jak wygląda, jak go złowić. No i jak widzieliście, dzięki temu, że ta ryba całe życie spędza w nurcie, no jest to jeden wielki mięsień, więc ciężko go było utrzymać przed kadrem, ale się udało. Mam nadzieję, że te samochody w tle za bardzo mnie nie zagłuszają. Jeśli więc słyszycie, co mówię, to dajcie suba, dajcie lajka. No i widzimy się na następnym filmie, kiedy będziemy polować na kolejny gatunek ryby. Trzymajcie się, cześć!